W zadaniu trzecim mamy wykazać, że różnica kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych jest podzielna przez 8. Czyli najpierw zastanówmy się, w jaki sposób możemy zapisać dwie kolejne liczby nieparzyste. Może zacznijmy od tego, w jaki sposób zapiszemy kolejne liczby parzyste. Jeżeli miałabym sobie wypisać kilka kolejnych liczb parzystych, to na przykład mogę zapisać, no niech to będzie czwórka, szóstka oraz ósemka. No i teraz mam nadzieję, że wiecie, że liczby parzyste dzielą się przez 2. Czyli jeżeli założymy, że naszą pierwszą liczbą parzystą jest czwórka, to wiemy, że ta liczba na pewno jest podzielna przez 2, czyli możemy ją zapisać w postaci 2 razy n, czyli 2n. Natomiast nas interesuje liczba nieparzysta. No to jeżeli tu mamy liczbę parzystą, no to liczba nieparzysta będzie następną naturalną za tą liczbą parzystą. Czyli jeżeli do liczby parzystej dodamy 1, to wtedy otrzymamy liczbę nieparzystą. Czyli jeżeli parzystą oznaczyliśmy jako 2n, to nieparzysta to będzie 2n plus 1. No i w ten sposób zapisałam sobie pierwszą liczbę nieparzystą. No to gdzie będzie kolejna liczba nieparzysta? Zobaczcie, tutaj mamy liczbę parzystą, a następna to byłaby siódemka. To byłaby kolejna liczba nieparzysta, czyli to oznacza, że do piątki musimy dodać 2, aby otrzymać następną liczbę nieparzystą. Później znowu byłaby parzysta, następnie nieparzysta, czyli znowu musimy dodać 2 i wtedy mamy trzecią liczbę nieparzystą. Kolejną liczbą nieparzystą byłaby jedenastka, czyli zauważcie, że cały czas, gdy będziemy dodawali dwójki, to będziemy znajdowali się w liczbach nieparzystych. No dobra, wiemy, że to będzie pierwsza liczba nieparzysta, czyli kolejna to będzie ta liczba plus 2, czyli 2n plus 1, dodać 2, czyli 2n plus 3. I to jest druga liczba nieparzysta. Do kolejnej znowu dodajemy 2, czyli mamy 2n plus 5, tak, bo 3 plus 2 to 5. Kolejna to byłoby 2n plus 7. I w ten sposób zapisujemy kolejne liczby nieparzyste. Nas tak naprawdę interesują tylko dwie, czyli pierwszą niech będzie 2n plus 1, a drugą 2n plus 3. No dobra, oczywiście moglibyśmy na przykład, ponieważ mamy podane, że to ma być różnica dwóch kolejnych, no to możemy wziąć na przykład 2n plus 3 i 2n plus 5, albo 2n plus 5 i 2n plus 7. To nie ma znaczenia, ważne, żeby one były kolejne, czyli nie możemy wziąć na przykład tej i tej, bo to już nie będą kolejne liczby nieparzyste.
No dobra, wybraliśmy sobie te dwie liczby. No i teraz mamy policzyć różnicę kwadratów tych liczb. Różnica to będzie odejmowanie. No i teraz kwadrat jednej liczby, czyli mamy 2n plus 3 do kwadratu, odjąć 2n plus 1 również do kwadratu. No i teraz musimy tutaj sobie zastosować dwa razy wzór skróconego mnożenia, czyli najpierw mamy tutaj a do kwadratu to 4n kwadrat, dodać 2 razy a razy b, czyli 2n i razy 3 i dodać b kwadrat, czyli 9. Minus nam zmienia znaki, czyli jeszcze nawias zostawię. Tu stosujemy także wzór, czyli mamy 2n do kwadratu, czyli 4n kwadrat, dodać 2 razy 2n razy 1 i plus b kwadrat, 1 do kwadratu to 1. Wykonamy tutaj mnożenie, czyli mamy 4n kwadrat plus 4 razy 3, 12n plus 9. Minus nam zmienia znaki, czyli mamy odjąć 4n kwadrat. Z tego otrzymamy 4n, tak? 2 razy 2n razy 1, czyli mamy odjąć 4n i odjąć 1. Redukujemy wyrazy podobne, czyli 4n kwadrat odjąć 4n kwadrat to 0, 12n odjąć 4n to 8n, no i 9 odjąć 1 to będzie 8. No i my mamy wykazać, że to, co otrzymaliśmy tutaj, jest podzielne przez 8. No to znowu zastanówmy się, w jaki sposób to możemy pokazać. Jeżeli na przykład mamy liczbę 12 i my chcemy pokazać, że ta dwunastka jest podzielna przez 3, to ja 12 mogę sobie zapisać jako 3 razy 4. Czyli chcemy sobie zapisać iloczyn, w którym jednym z czynników jest ta liczba, przez którą dzielimy. Czyli jeszcze raz może inaczej, gdybym chciała pokazać, że dwunastka jest podzielna przez 6, to muszę to zapisać jako 6 razy, no taka liczba, która da nam 12, czyli w tym przypadku 6 razy 2. No i tutaj widać, że dwunastka jest podzielna przez 6. Tak więc, jeżeli chcemy pokazać, że to wyrażenie jest podzielne przez 8, to musimy to sobie zapisać jako 8 razy, no i tu mamy resztę naszego wyrażenia. No to zapiszmy. Mamy 8 razy, czyli wyłączymy sobie ósemkę przed nawias. No to gdy wyłączamy liczbę przed nawias, to całe to wyrażenie właśnie przez tą liczbę podzielimy. Czyli 8n podzielić przez 8 to będzie n, 8 przez 8 to będzie 1. No i teraz zauważcie, że ta liczba już wiemy, że będzie podzielna przez 8.